Czy widziałeś Złoty Kamień? Spotkałeś trzy siostry, którymi słynie powiat kozienicki? A może pływając w sieciechowskim jeziorze Czaple zaczepiłeś nogą o wieżę dawnego grodu Sieciecha? Nie? Przyjedź do powiatu kozienickiego i zwiedź miejsca nie tylko związane z pięknymi legendami, ale przede wszystkim miejsca przesycone historią, tradycją i kulturą. Wybierz się z nami na wirtualną wycieczkę, by choć przez chwilę poczuć klimat tych jakże niezwykłych miejsc. Aby jednak zabrać Cię w głąb powiatu, należy powiedzieć o kilku ważnych aspektach. Powiat kozienicki leży w południowo-wschodniej części województwa mazowieckiego. Wyjątkowo równinny teren jest mimo wszystko bardzo charakterystyczny. Spośród 7 gmin wchodzących w skład powiatu, jednej miejsko-wiejskiej Kozienice i 6 wiejskich Garbatka Letnisko, Głowaczów, Gniewoszów, Grabów nad Pilicą, Magnuszew i Sieciechów, każda wyróżnia się różnorodnością i zapewnia zarówno swoim mieszkańcom, jak i turystom moc atrakcji. Teren powiatu kozienickiego zamieszkuje ponad 60 tysięcy osób. Tu wszyscy, zarówno mieszkańcy, jak i turyści, znajdą coś dla siebie. Nieważne, czy jesteś turystą aktywnym, stawiającym na ruch, turystą zwiedzającym, turystą szukającym odpoczynku i relaksu, czy też osobą preferującą modny w ostatnim czasie nurt slow tourism, czy też szerzej slow life, czekają na Ciebie miejsca wyjątkowe. Przyroda Puszczy Kozienickiej i Stromieckiej daje szansę na odpoczynek na łonie natury, wśród bogatej flory i fauny. Zapach leśnego runa i śpiew wielu gatunków ptaków, kojący dla duszy, uspokajający w sposób szczególny, pozwalają się oderwać od miejskiego zgiełku. Zlokalizowane na terenie powiatu rezerwaty Krępiec, Zagożdżon, Olszyny, należące do obszarów chronionych, kuszą turystów naturalnymi krajobrazami.
Dzięki licznym szlakom rowerowym i pieszym zlokalizowanym wśród leśnych ostępów, amatorzy aktywności fizycznej mogą ją łączyć z podziwianiem przyrody oraz odwiedzaniem licznych miejsc pamięci narodowej i leśnych mogił, będących pozostałością wojennych bitew stoczonych na terenach puszczańskich. Jazda rowerem, marsze Nordic Walking czy spacery to doskonały wybór, by poznać zagadkowe tereny ziemi kozienickiej. Miłośnicy wodnych krajobrazów nie pozostaną obojętni, poruszając się wzdłuż Doliny Środkowej Wisły. Ponad 80-kilometrowa linia brzegowa powiatu kozienickiego przyczyniła się do utworzenia wielu punktów widokowych, z których oglądać możemy nurt królowej rzek polskich, Wisły, a także zamieszkujące ten teren zwierzęta, liczne ptactwo, bobry, dziki, sarny. Miłośnicy spędzania czasu nad wodą pokochają również pozostałe rzeki powiatu kozienickiego. Dostojna Pilica i pięknie meandrująca Radomka stanowią raj dla wędkarzy oraz kajakarzy. Wisła, Pilica i Radomka nazywane są trzema siostrami. Ma to związek z legendą krążącą na ziemi kozienickiej. W chacie na skraju puszczy mieszkał ojciec z trzema córkami. Po jego śmierci dziewczęta wyruszyły w długą podróż. Po drodze spotkały głodną staruszkę. Najstarsza z sióstr wyciągnęła ostatni kawałek chleba, by ją nakarmić, do czego zniechęcały ją dwie pozostałe. W tym momencie staruszka zamieniła się w młodą, piękną kobietę i zamieniła siostry w trzy rzeki. Najstarsza, która chętnie udzieliła pomocy, zamieniona została w potężną i silną Wisłę. Średnia stała się delikatną Pilicą, która ma wspierać Wisłę we wszystkich pracach. Najmłodsza zaś zamieniona została w pracowitą Radomkę, której wody zaopatrywać mają młyny i tartaki. A kto woli jeszcze spokojniejsze wody, może wybrać się nad Zalew Polanka w Garbatce Letnisku, Zalew w Janikowie, nad Kozienickie Jezioro lub do Sieciechowa nad Jezioro Czaple. Opowieści mieszkańców głoszą, że właśnie tu, w miejscu, gdzie teraz jest jezioro, stał gród Sieciecha i do niedawna przy niskim stanie wody można było zahaczyć łódką o wieżyczkę grodu. Kto wie, może legenda ta ma w sobie ziarnko prawdy? Może zechcecie sprawdzić?
Kiedy już odpoczniecie nad wodą, wybierzcie się w podróż śladami historii powiatu kozienickiego, a jest ona przebogata. Król Władysław Jagiełło właśnie tu, w Kozienicach, nakazał wybudowanie słynnego mostu łyżwowego. Stanisław August Poniatowski nie tylko wybudował okazały pałac, ale również pomógł w odbudowie Kozienic po wielkim pożarze. Tu też urodził się późniejszy król Polski Zygmunt I Stary, co upamiętnia pierwsza świecka kolumna w Polsce, na której wzorowano się przy budowie warszawskiej kolumny Zygmunta III Wazy. Terenu powiatu kozienickiego nie szczędziły także ciężkie czasy, gdy Polska znajdowała się pod zaborami. Powstania listopadowe i styczniowe pozostawiły ślady w postaci niezliczonej ilości bezimiennych mogił, grobowców i pomników. Podobnie pierwsza i druga wojna światowa. Cmentarze pierwszowojenne to stały krajobraz powiatu kozienickiego. Znajdziemy je niemalże na terenie każdej gminy. Ten, kto lubi wędrówki z historią w tle, ale i interesuje się trochę architekturą, ma co podziwiać na terenie kozienickiej ziemi. Ileż jest w naszym powiecie niezwykłych zabytków. Sakralne, unikatowe świątynie, takie jak ta w Opactwie, pobenedyktyński zespół kościelno-klasztorny, już od progu urzekają freskami i tajemniczym klimatem. Pod opackim kościołem w kryptach spoczywają prochy blisko 280 zakonników. Miejsce to i przykościelny dziedziniec były terenem wykopalisk archeologicznych prowadzonych przez Wydział Archeologii Uniwersytetu Warszawskiego. Zabytkowy, pobenedyktyński kościół w Opactwie jest perłą architektury późnego baroku województwa mazowieckiego. W 2017 roku Starostwo Powiatowe w Kozienicach wraz z partnerami rozpoczęło starania o wpisanie tego wyjątkowego obiektu na prezydencką listę pomników historii.
Będąc w Sieciechowie, możemy być jednocześnie w Paryżu, a to za sprawą ulicy o wdzięcznej nazwie Paryż. Spotkamy tu charakterystyczną starą zabudowę, której historia sięgać może nawet XVII wieku. A na skraju ulicy stoi zabytkowy kościół pod wezwaniem świętego Wawrzyńca. Pierwsze wzmianki o parafii w Sieciechowie pochodzą z 1191 roku i związane są z klasztorem benedyktynów. W 1707 roku Sieciechów wraz z drewnianym kościołem został spalony, po czym w 1710 roku rozpoczęto odbudowę świątyni. Ukończono ją w 1769 roku. Niedaleko od Sieciechowa, w Bąkowieckim lesie, leży Złoty Kamień. Jak mówią okoliczni mieszkańcy, może być pozostałością po upadku meteorytu. Jego struktura niegdyś pięknie odbijała światło słoneczne, co sprawiało, że jego blask było widać z dużej odległości. Kamień miał ponad 3 metry średnicy i wejście na niego sprawiało nie lada trudność. Z biegiem czasu kamień obłupywany przez mieszkańców okolicznych wsi, którym służył jako materiał do budowy domostw, stawał się coraz mniejszy i dziś porośnięty mchem jest ledwie dostrzegalny z leśnej ścieżki. Jego pochodzenie jednak nie jest do końca wyjaśnione. Najprawdopodobniej jest to głaz narzutowy, przyniesiony przez lodowiec. Jest to interesujący obiekt przyrodniczy, niespotykany na naszych terenach. W Wysokim Kole, leżącym w niewielkiej gminie Gniewoszów, znajduje się sanktuarium Najświętszej Maryi Panny Królowej Różańca Świętego, a w nim łaskami słynący cudowny obraz Matki Bożej Wysokolskiej. Obraz, którego koronacji dokonał prymas Polski kardynał Stefan Wyszyński. Nieopodal znajduje się niewielka wieś Zwola. To tu do swego wuja i babki przyjeżdżała polska noblistka Maria Skłodowska-Curie. A stąd już blisko do Garbatki Letnisko, gdzie podążając szlakiem garbackich willi podziwiać można charakterystyczne dla tego terenu drewniane budynki. Słynny garbacki mikroklimat jest zbawienny dla zdrowia i uznawany za leczniczy, m.in. dla dróg oddechowych. Rozległe leśne tereny sprawiają, że powietrze jest czystsze niż w innych miejscach. Między innymi dlatego do Garbatki przybywały znane osobistości. W czasach okupacji mieszkał tu wybitny filozof Leszek Kołakowski. Ale nie tylko z Garbatką los połączył życie znamienitych postaci.
W Kozienicach urodził się Bogusław Klimczuk, polski kompozytor, pianista i dyrygent. Tu też organizowany jest Festiwal Muzyki Rozrywkowej jego imienia. Ostatnie lata swojego życia w Kozienicach, w Zgromadzeniu Sióstr Franciszkanek od Cierpiących, spędził wybitny organista i kompozytor Józef Furmanik. Mówiąc o Zgromadzeniu Sióstr Franciszkanek, nie sposób nie wspomnieć o jego założycielce, pochodzącej z Kozienic, słudze Bożej Kazimierze Gruszczyńskiej. Aktualnie trwa proces beatyfikacyjny siostry Kazimiery. Trzebień w gminie Magnuszew wita pięknym, pochodzącym z drugiej połowy XIX wieku pałacem wybudowanym przez Zamoyskich, a zlokalizowanym w rozległym parku, gdzie w XVII wieku istniał dwór myśliwski. Mniszew, znajdujący się kilka kilometrów stąd, to z kolei miejsce kojarzące się z militariami. To tu, na terenie rozległego skansenu bojowego I Armii Wojska Polskiego, odbywają się coroczne pikniki militarne, stąd też startuje rajd pojazdów militarnych. Z Mniszewa przez Puszczę Stromiecką dotrzemy do Grabowa nad Pilicą, gdzie urodziła się i mieszkała młodopolska poetka Maria Komornicka, znana nie tylko dzięki swojej twórczości, ale również przez to, że wyparła się swojej żeńskiej tożsamości, tworząc jako Piotr Odmieniec Włast. W Grabowie wielokrotnie odbywały się uroczystości upamiętniające tę niecodzienną artystkę. Warty odwiedzenia jest również kopiec Piłsudskiego w Głowaczowie oraz pochodzący z XIX wieku kościół parafialny pod wezwaniem świętego Bartłomieja w Brzuzie. Liczne imprezy cykliczne organizowane przez powiat kozienicki spotykają się z dużym zainteresowaniem zarówno ze strony turystów, jak i mieszkańców powiatu i regionów sąsiadujących.
Powiatowe rajdy rowerowe Śladami Historii, organizowane od 2011 roku, z powodzeniem łączą propagowanie turystyki rowerowej z poznawaniem zabytków, miejsc pamięci narodowej oraz walorów krajobrazowych powiatu i nie tylko. Pamiętamy również o przeszłości i walkach narodowo-wyzwoleńczych, dlatego też w ciągu roku powiat organizuje lub współorganizuje wiele wydarzeń patriotycznych i patriotyczno-religijnych. O wszelkich atrakcjach, imprezach, historii, a także dziedzictwie kulturowym powiatu kozienickiego przeczytać można w 9 wydanych przez Starostwo Powiatowe w Kozienicach publikacjach. Bieżące wydarzenia i informacje obejrzeć można w telewizji internetowej Nasz Powiat i przeczytać o nich w wydawanym comiesięcznie od 2003 roku biuletynie informacyjnym Nasz Powiat. Sąsiedztwo aglomeracji warszawskiej, a także infrastruktura i korzystne położenie komunikacyjne stwarzają idealne warunki dla inwestorów. Przez powiat przebiegają dwie drogi krajowe. Z północy na południe droga krajowa nr 79 Warszawa, Sandomierz, Kraków, natomiast z zachodu na wschód droga krajowa nr 48 Tomaszów Mazowiecki, Białobrzegi, Kock. Planowana jest także kolejna ważna inwestycja drogowa, którą jest budowa mostu na rzece Wiśle, łączącego powiat kozienicki z powiatem garwolińskim. Piękne krajobrazy, niezwykłe miejsca i bogata historia czekają, byś je zobaczył, odwiedził i poznał. Zapraszamy do powiatu kozienickiego. Przyjedź, bo warto.